Philip Wilson, Gramatyka angielska od A do Z. Jeśli się zastanawiasz, co ma gramatyka angielskiego do podrywania kobiet, to muszę cię z miejsca odesłać do mojego efera z Zambii. Albo uwierz, że umiejętności skutecznej komunikacji z 2 miliardami ludzi na świecie, z czego połowa to kobiety, się przydaje. A ta pozycja na 850 stronach wyjaśnia setki zagadnień związanych z tym językiem, jak zgodność gramatyczna, udzielanie rad czy stosowanie czasownika ill. W przystępny sposób wszystko jest wytłumaczone, do każdego zagadnienia są dziesiątki przykładów w zdaniach, każde w dwóch językach. Kolejność opisywania zagadnień w książce jest alfabetyczna, co chyba nawet jest dobre, bo książka nie nuży w miarę czytania. I oczywiście chcę od siebie dodać jeszcze jedno. Przeczytałem ją wyłącznie na kiblu w trakcie tak zwanej dwójki. Szybkość czytania na poziomie 550 stron rocznie, sprawdzone na podstawie Twittera, pozwala uporać się z taką pozycją w półtorej roku, a liczba poznanych nowych słów z pewnością przewyższa standardowo zakładane przeze mnie 10%. Obycie z językiem jest też bezcenne. Same zalety, więc jak można nie czytać na kiblu? Aha, i na koniec dylemat. Za jaką pozycję teraz się wziąć?